W Nowym Targu, nad brzegiem Czarnego Dunajca, w takim osiedlu, które się nazywa Nadymówka. Nad, Nadmłynówka.
Nadmłynówka. A tu jest Ibizor osiedle, tak? Ibisor, Ibisor.
Ibisor, tak, osiedle Ibisor. Proszę Państwa, sytuacja jest dosyć poważna. Stan ostrzegawczy został w tej chwili przekroczony. On wynosi dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Natomiast w tej chwili mamy trzysta dwadzieścia dwa centymetry, jak podaje Instytut Meteoro- Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Natomiast stan alarmowy na tej rzece to jest zaledwie trzysta pięćdziesiąt centymetrów, więc no, nie, brakuje kilkunastu centymetrów do tego, żeby stan alarmowy przekroczyć. Ale są też i dobre wieści, bo rano rzeka, stan rzeki był o kilka centymetrów wyższy, więc jednak woda znacznie opada. Zresztą w tej chwili opady nie są już takie intensywne. W tej chwili troszeczkę zaczęło padać, ale przed chwilą nawet w ogóle nie padało. Są tutaj z nami mieszkańcy pobliskich domów, którzy już nieraz przeżyli podtopienie. Jak to, jak to jest z tą wodą? Kiedy, jak często ona wylewa i jak często zatapia wasze domy?
Dzień dobry Państwu. No, borykamy się z tym problemem no, od wielu, wielu lat. No, można powiedzieć, ja tu mieszkam e, jakieś piętnaście lat, a już trzy razy mieliśmy wodę w ogródku tam tutaj w okolicy tej części Nadmłynówki. No i zresztą tutaj na tym rozlewisku. Tutaj jest problem tego, że tutaj dużo jest naniesione na koryto e, kamienia. Kamienia, różnych takich e, rzeczy i to koryto nie jest już regulowane od wielu, wielu lat. Podobno tu Natura dwa tysiące to zabrania. Teraz e, no, czekamy cały czas, pisma były, były zgody, ale tutaj e, no nie jest wszystko w gestii miasta, bo jeszcze polskie wody tu w tym, w tym właśnie występują. No i, i jakoś tu nie mogą po prostu dojść do porozumienia, żeby nam pomóc ten odcinek tutaj, bo ta woda ma się tam dalej gdzie rozlewać, ale no niestety tutaj ona tu potem się cofa, wraca nam i zalewa nas z tyłu. Nie zalewa nas jakby z tej strony, tylko zalewa nas cały czas z tyłu. Poprzez cofkę, e, cofkę tam na, na tym progu, na skrzyni, na skrzyni tak zwanej.
Pani podobno dzisiaj nie spała całą noc.
Tak, nie spałam. Dzień dobry. Nie spałam dzisiaj w nocy, bo się bałam, do, dlatego że to już nie jest pierwszy raz. Kiedyś ja tutaj nie mieszkałam i któregoś dnia oglądam w telewizji polskiej na Polonii. Nasz dom stoi w wodzie, to było straszne. Jestem tysiąc sto kilometrów od domu i nie wiem, co mam robić. Dobrze, że zgodził się mój oddziałowy, wysłał mnie do domu. Przyjechałam, patrzę. Dobrze, że mamy dobrych sąsiadów, którzy już wy, pos, troszeczkę posprzątali błoto, też by porobili mi zdjęcia, tu dzieciaki trochę pomagały, moja, moja rodzina też przyjechali w nocy, wynosili meble, bo nas nie było. I ja jakiejś takiej, można powiedzieć, no psychozy dostałam, że jak zaczyna lać, ja się zaczynam bać, bo yy, nie wiem, co będzie. No teraz cieszę się, bo jestem w tym momencie w domu, ale dzisiaj w nocy, jak słyszałam, że leje, to nie mogłam spać.
Co chwila wstawałam, no nie widziałam, bo to była noc. Dzisiaj po piątej wstałam, patrzę, tu już trochę zaczyna wylewać, leje, strach mnie ogarnia i mówię, Boże złoty, co dalej będzie? No ale jak już troszeczkę zaczęło, przestawało lać, ucieszyłam się i tak ciągle wyglądałam przez okno, czy ta woda cofa się, czy się nie cofa. Później patrzę, te owieczki, no to też mnie trochę ucieszyło, że aż tak źle nie ma, ale to już, ja mówię, my tutaj dom mamy ponad dwadzieścia lat i ta walka ciągle jest. No, chodzi się do Urzędu Miasta, pisaliśmy do Wód Polskich, też pismo tutaj z naszymi sąsiadami. I ja mówię, to jest straszne, to jest straszne.
Proszę Państwa, tylko...
Ten, kto nie przeżywał powodzi, to sobie nie zdaje sprawy. I jesteśmy tacy, no po prostu chodzi się i prosi i, i nigdzie żadnej, żadnego ratunku nie ma dla nas, bo ta natura, jest ochrona środowiska Natura dwa tysiące. Jaka tutaj kiedyś patrzy się, bo jakieś rybki tu mają być, jakieś czerwone, ja tu jeszcze no, nie widziałam żadnej ryby. Oprócz tego nieraz jakieś butelki płyną po tutaj, po tych powodziach, to pełno butelek i takiego bałaganu nano, nanoszonego jest. Jest to straszne po prostu.
Ale chciałam zapytać, jak Państwo kupowaliście działki, to nie obawialiście się, że to są tereny zalewowe?
Nie, nie było tu takich, zresztą wie pani, wie pani co, no, by były, były zalewowe czy nie, to powinni, to e, decyzja, jeśli o przydzieleniu pozwolenia na budowę, to jest nie z naszej gestii. My tu nie mamy samowol budowlanych, prawda? No tak, dlatego to e, naprawdę nie był wtedy problem, bo koryto było dużo niżej. No, to, to, to nikt tego nie bierze. Jak woda zejdzie, jak jest taka jakby normalna sytuacja, no to wtedy widać, ile tego kamienia tu jest naniesione. Tu są dwie wargi, tu były zdjęcia z dronów robione, tu było wiele rzeczy ustalone, jaki jest problem. To jest problem tylko na tym odcinku tu jakieś dwieście metrów, trzysta metrów. I, i całe to osiedle, no przecież nie wyburzymy osiedla, prawda? No tu jest kilkadziesiąt rodzin, prawda? No.
A ja kupiłam działki, ja nie wiedziałam, że taki problem jest, bo ja nie mieszkam tu w Nowym Targu, i, e, bo pochodzę z Cichego. Kupiłam działkę i po prostu e, to była jakoś tak wiosna, była fajna trawa, była, cieszyłam się, że w takim pięknym, spokojnym miejscu. Dopiero się później zaczął problem, jak już zaczęła się budowa, bo robotnicy przyszli i tutaj miejscowi ludzie y, parę słów powiedzieli, no trudno, kupiłam, więc trzeba coś, ten jakieś to gniazdo swoje uwić. No i, i nie myślałam, że ciągle będę żyła w stresie, bo to jest jednak lęk, bo to są duże pieniądze. Ja mówię raz, yy, wtedy co weszła woda, no to trzeba było całe podłogi zrywać, meble, dół zniszczone. Przecież to nie można yy, po prostu całe życie żyć w stresie i ciągle remontować domu, bo nam nikt nie chce tu pomóc. To jest smutne, straszne wręcz.
Y, Pani ma troszeczkę dalej dom. Czy pani jest spokojna? Mm, Jak to wygląda?
No akurat w moim przypadku mnie nie zalewa, ale wiedziałam, bo miałam działkę od rodziców, więc y, y, wiedziałam, jaki jest teren. Dziwiłam się, że ludzie y, tu budują i że tak nisko budują. Ale najlepsze wyjście by było, gdyby pogłębili koryto tak. I problem zostałby rozwiązany. Zużyliby żwir, kamienie, przecież budują się drogi, można wysypać drogi i to byłoby dobro. I publiczne, i, i po prostu dla nas by było, jak gdyby był Dunajec dużo głębszy na tym odcinku.
E, Rozumiem, że e, n- to, co Państwo mówiliście, że na Państwa pisma były takie odpowiedzi, że e, tu jest obszar Natura dwa tysiące, że żyją tutaj e, chronione mm, e, ptaki, zwierzęta, tak?
Taki ryby, nie wiadomo co do końca, nie?
Mhm. Mhm. Czy będziecie jeszcze próbowali coś?
No musimy.
No, no nie mamy wyjścia, nie mamy
Będziecie walczyć?
Musimy się bronić.
wyjścia, no. Nie wiem. Mam nadzieję, że, że, no, że pomogą nam, no nie, chociaż podobno planowana tu jest jakaś obwodnica tędy, nie?
Droga z tej strony, że prawdopodobnie, że oni...
Droga z tej strony, no ale jeśli ta droga by miała powstać, no to ona też będzie zalewana, jak tu tego się nie ureguluje, to ja nie wiem, jaki to będzie.
Ta ścieżka przy ostatniej powodzi to było wszystko tu zalane.
Tak, ścieżki nie było.
Przy osta- to nie było widać, a szkoda, zrobiona jest ścieżka i szkoda, żeby to było niszczone nie przez wodę. Powinni pomyśleć o tym.
Bardzo Państwu dziękuję. No dobra wiadomość jest taka, że woda opada. Od rana opadła te y, dwa centymetry. No miejmy nadzieję, że, że będzie mniej padać. No ale wiadomo, nadciąga lato, które ma być deszczowe też, więc
Dokładnie tak, my, dokładnie tak, my od maja do właściwie końca lata, no, jak, jak w te, o tą sytuację, bo to wiadomo, w górach to woda się pojawia nagle, momentalnie, no i tutaj my nie mamy szans nawet przy takich tych, nie?
Tak.
dziękuję Państwu. Proszę się przedstawić, z kim rozmawialiśmy.
Robert Batkiewicz.
Staszel Anna.
Garbacz Barbara.
Dziękuję i życzę spokojnej nocy dzisiaj.
No, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.